Jest bardzo dużo historii, które ja słyszę, kiedy dziecko już słysząc kroki idącego czy wracającego rodzica, po tych krokach zastanawiało się i analizowało, czy ten rodzic jest pijany, czy nie jest pijany. Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj chciałbym poruszyć pewien istotny temat, temat, który jest związany z uzależnieniami, <clears throat> w szczególności z uzależnieniami od alkoholu, a mianowicie temat tak zwanego współuzależnienia. Moi drodzy, jeżeli mówimy o uzależnieniu od alkoholu, to w kodzie, w Międzynarodowej Klasyfikacji Chorób I C D dziesięć uzależnienie od alkoholu określane jest mianem F dziesięć, no i w zależności od tego, jakie tam, o jakim tam, jakiej tam sytuacji mówimy, tak? Czy to jest jakiś tam, nie wiem, zespół abstynencyjny, czy upojenie, czy tam inne problemy, no to tam po kropce są kolejne, kolejne cyfry, tak na przykład F dziesięć kropka dwa i tak dalej. Natomiast współuzależnienie również ma w Międzynarodowej Klasyfikacji Chorób I C D dziesięć swoją pozycję. Jest ona określana jako F czterdzieści trzy kropka dwa, to zresztą podobnie jak zaburzenia adaptacyjne. Co to takiego współuzależnienie? Współuzależnienie to sytuacja, w której osoba bliska alkoholikowi czy osobie uzależnionej od innych substancji psychoaktywnych, ale już skupmy się może na tym alkoholu, bo to rzeczywiście najczęstszy przypadek i najczęstsza patologia. Taka osoba zmienia swoje funkcjonowanie, zmienia swój sposób myślenia pod wpływem osoby, która jest uzależniona. I pierwszą taką, pierwszym takim przypadkiem, gdzie mamy do czynienia ze współuzależnieniem, który chciałbym powiedzieć, jest tak zwany problem D D A, czyli dorosłe dziecko alkoholika. Tak? Większość, większość alkoholików ma dzieci, no i niestety, ale ten nałóg, który, na który cierpi określony człowiek, ten alkoholizm, on, można powiedzieć, rujnuje i deformuje funkcjonowanie całej rodziny, a w szczególności oczywiście uderza w tych jej najmłodszych, najsłabszych członków, czyli w dzieci alkoholika. Dziecko alkoholika Przede wszystkim patrząc na swojego tatę czy mamę będących w innym, w odmiennym stanie świadomości, no, jest przerażony. Tak? To rodzic jest tą opoką, to do niego się odwołujemy w sytuacji zagrożenia, to jego szuka dziecko. No, w każdej takiej sytuacji, gdzie nie wiem, w przypadku małego dziecka nie ma taty, nie ma mamy, no to już od razu, prawda, gdzieś tam biegniemy do nich. No a tu nagle okazuje się, że tata, mama są bez kontaktu, bo albo śpią, albo gdzieś tam się dziwnie zachowują. Ja pamiętam taką sytuację, kiedy to raz mi się coś takiego przytrafiło. Rzeczywiście w ciągu dnia byłem pod niewielkim wpływem alkoholu, wsiadłem do samochodu na miejsce pasażera, usiadłem koło wówczas mojego bardzo małego czteroletniego syna i po prostu zacząłem do niego coś tam mówić. No ale mimika mojej twarzy była inna. Ja nie byłem, że tak powiem, w sztok pijany, po prostu byłem, można powiedzieć, na takim, prawda, rauszu, nie wiem, tam wypiłem do obiadu kilka kieliszków wina i pamiętam, że mój syn, który nigdy wcześniej nie widział mnie, nawet w takim niewielkim stanie podchmielenia, był bardzo zestresowany, on się przestraszył, bo po prostu zobaczył coś nietypowego, coś nienaturalnego. Ten ton głosu, to zachowanie taty było, było inne. No, co dopiero mówić o sytuacji poważnego upojenia, co dopiero mówić o sytuacji, w której alkoholik czy alkoholiczka znęcają się nad dziećmi, biją je, prawda? No, to wywołuje bardzo, bardzo poważną ranę na psychice dziecka. I tak, moi drodzy, jest bardzo dużo historii, które ja słyszę, kiedy dziecko już słysząc kroki idącego czy wracającego rodzica, po tych krokach zastanawiało się i analizowało, czy ten rodzic jest pijany, czy nie jest pijany. I tu znowuż różnie bywało, ponieważ czasami się tak zdarzało, że ten rodzic pijany był spokojny, on wchodził, zasypiał, chociaż to nigdy nie jest przyjemne, no ale bywało, że ten ojciec pijany był bardzo agresywny. Ludzie będący pod wpływem alkoholu, ludzie uzależnieni od alkoholu zachowują się pod wpływem alkoholu w sposób zupełnie inny niż, niż na trzeźwo. Czasami nie pamiętają tego. Mówią, że to wstępuje w nich jakaś siła, jakiś diabeł i to w ogromnym stopniu, w ogromnym stopniu oddziałuje na, na dzieci, ponieważ uderza to w ich poczucie bezpieczeństwa. Z takim problemem picia alkoholu wiąże się również zawsze prawie konflikt rodzinny, tak? Jeżeli ktoś, jeden z rodziców, nadużywa alkoholu, no drugi rodzic z tego powodu się buntuje. Życie, że tak powiem, na trzeźwo nie jest proste, tak? Wychowywanie dzieci nie jest proste, jest dużo wyzwań, a to trzeba coś kupić do domu, zrobić obiad, zarobić na dom. Boimy się, nie wiem, zmian politycznych, kryzysów, wojen i tak dalej, i tak dalej. Ktoś tam choruje, ktoś tam, nie wiem, się zadłużył, ktoś dostał dwóje w szkole, więc tych problemów jakby jest bardzo dużo. No a tu nagle okazuje się, że człowiek, który ma pomagać nam w rozwiązywaniu tych problemów, no jest kompletnie wyłączony i nie wiadomo tak naprawdę, czy on danego dnia będzie mógł, nie wiem, odebrać dziecko ze szkoły, naprawić lodówkę, prawda, czy, czy opłacić rachunek. Więc to destabilizuje, destabilizuje układ rodzinny, ale w takim zdestabilizowanym układzie rodzinnym bardzo często dochodzi do sytuacji, w której jedno z dzieci przejmuje rolę takiego właśnie rodzica, no, staje się jakby matką czy też ojcem dla pozostałych dzieci, opiekuje się tymi dziećmi. Bywa tak, że na przykład, nie wiem, najstarszy syn w sytuacji, w której ojciec jest bardzo często pijany, wchodzi w rolę głowy rodziny, czy zarabia pieniądze, czy nie wiem, prowadzi samochód, prawda? I tak dalej. Rodziny potrafią tak się przyzwyczaić do takiego patologicznego układu, że no, zaczynają funkcjonować w sposób zupełnie zdumiewający. Ja pamiętam, kiedyś przyszła do mnie matka z synem. Był to bardzo sympatyczny nastolatek. Matka narzekała, że ten syn ma problemy ze spaniem, źle się zachowuje. Ja poprosiłem, aby na moment nas opuściła, ponieważ był to już duży chłopak. On zresztą wyraził na to, wyraził taką ochotę. No i podczas rozmowy powiedział mi, że tak naprawdę no, kiepsko śpi, ponieważ ojciec przychodzi pijany, hałasuje. On nie był to człowiek agresywny, on tam, broń Boże, nie znęcał się nad rodziną, no ale, ale generalnie ten e, alkoholizm jego poważnie temu chłopakowi e, przeszkadzał. E, wówczas poprosiłem mamę i powiedziałem, że problem nie leży w synu, tak, tylko problem leży w ojcu, tak, no. W sytuacji, w której płonie nam mieszkanie, musimy to mieszkanie gasić, a nie wchodzić do tego mieszkania w jakimś tam specjalnym stroju strażaka, tak, prawda? No bo to jest przysłowiowe stawianie wozu przed koniem. No, matka przyjęła to do wiadomości, ale podczas kolejnych wizyt cały czas uporczywie wracała do jakichś tam, prawda, różnych problemów generowanych rzekomo przez syna, gdzie tak naprawdę rzeczywistym problemem był ojciec. I pamiętam, minęły święta Bożego Narodzenia, e, oni przyszli do mnie po świętach Bożego Narodzenia i e, zapytałem, jak te święta przebiegły i Opowiedzieli mi taką historię, że musieli wymontować klamki w oknach, ponieważ ten ojciec w sytuacji, w której się napił czy upił, on wychodził przez balkon i oni się po prostu bali, że on wyjdzie przez balkon, idąc, nie wiem, na stację benzynową, żeby kupić alkohol, gdzieś tam się położy i zamarznie, tak? Bo takie sytuacje podobno występowały. W związku z tym oni zawsze zaczęli już przebudowywać to, to mieszkanie. No ja powiedziałem wówczas, że ja również mam takiego lokatora, który, wobec którego stosuję różne takie właśnie jakieś zabezpieczenia w postaci, nie wiem, tam um, przebudowy okna, no ale tym lokatorem jest kot, tak? No i no naprawdę no nie można doprowadzić do sytuacji, w której um, jakby zamiast w sposób zdecydowany wysłać człowieka na leczenie, zażądać tego, tego leczenia pod groźbą, nie wiem, eksmisji, pod groźbą rozwodu i tak dalej, i tak dalej, no, stosuje się jakieś dziwne zachowania, prawda, architektoniczne i wszystko jest podporządkowane jakby temu nałogowi. Pamiętam, że przez jakiś czas ci, ta rodzina do mnie przychodziła, potem jednak to postawienie, że tak powiem, twarde, postawienie twarde warunków i, i wdrożenie leczenia alkoholika było zbyt trudne dla, dla matki i te wizyty się zakończyły. To pokazało, w jaki sposób może być zdeformowany układ rodzinny i jak właśnie ludzie, no w tym przypadku zarówno kobieta, jak i, jak i jej syn, wchodzili w rolę osób współuzależnionych. Takie osoby, takie właśnie dorosłe dzieci alkoholika, one bardzo często się zdarza, że w swoim dorosłym życiu wybierają również osoby uzależnione i jakby odgrywają tą rolę, tak? Czyli kobieta, która miała ojca alkoholika, wybiera męża alkoholika, prawda? No to się, to się niestety zdarza. Takie osoby też, one są przyzwyczajone do tego, aby się, aby być za wszystko odpowiedzialnymi, tak? A bywa, że wybierają zawody takie jak zawód, no chociażby pielęgniarki na przykład, czy ratownika. Gdzieś tam tak mocno ta konieczność, ta misja ratowania drugiego człowieka, w tym przypadku oczywiście tego ojca czy, czy, czy matki, którzy nadużywali alkoholu, w ich dzieciństwie ich przenika. No, człowiek nie może, nie może jakby przeżywać w taki sposób swojego dzieciństwa i nie może przez całe życie opiekować się swoim rodzicem, bo to rodzic opiekuje się dzieckiem, a nie dziecko opiekuje się rodzicem. Człowiek powinien wybierać takich partnerów, partnerki, takie zawody, które są jego pasją, które są jego miłością. Więc wprowadzenie tak olbrzymiego zakłócenia, jak nadużywanie alkoholu, jak alkoholizm do rodziny, no ono niestety skazuje dzieci na konsekwencje w postaci tego właśnie bycia dorosłym dzieckiem alkoholika i w kolejnych pokoleniach rujnuje im życie. O tym chciałem powiedzieć dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Proszę o subskrypcję, proszę o komentarze, proszę o udostępnianie tego materiału i zapraszam na kolejny odcinek za tydzień.